Wiesz, co się dzieje, gdy podejmujesz decyzje, ale ich nie realizujesz? Tracisz do siebie zaufanie. Poważnie, w poniedziałek podejmujesz jakieś decyzje, zrobię to, zrobię tamto, a w piątek okazuje się, że nic z tego nie zrobiłeś. Za tydzień kolejna decyzja, za dwa tygodnie kolejna i nagle masz listę rzeczy, które musisz zrobić, ale nawet nie zacząłeś. I co się dzieje z kolejną decyzją? Podświadomie już nie traktujesz jej poważnie, bo wiesz, że prawdopodobnie nic z tego nie będzie. To działa jak samo spełniająca się przepowiednia. Im więcej decyzji nie wykonujesz, tym trudniej uwierzyć w kolejną. Po prostu tracisz zaufanie do siebie jako osoby, która gdy coś postanowi, to potem to robi. A to jest fundament. Jak twoi klienci mają uwierzyć w twoje deklaracje, czy zespół, czy partnerzy, jak ty sam w nie nie wierzysz? Rozwiązanie to mniej decyzji, a więcej realizacji. Lepiej podjąć trzy decyzje i wykonać je wszystkie, niż podjąć dziesięć decyzji i nie dokończyć ani jednej.